Odcinek wspiera mapomania kropka p l, serwis do tworzenia map zdrapek online.
Choć asfaltowa, to biała. Biała droga, która biegnie w okolicach Sułoszowej, jednej z najsłynniejszych wiosek polskich na świecie, której fotografia z drona, czy też zdjęcie satelitarne pokazujące niezwykle długie pola, obiegła niedawno świat. Wioska, do wioski właściwie należy Pieskowa Skała, ale mało kto interesuje się samą wioską. I te, te pola ciągną się w tamtym kierunku i w tamtym kierunku po kilka kilometrów. A teraz już kończę, bo zbliża się burza.
Dziś zaczynamy jak tekstem jakiejś piosenki. Przejeżdżałem przez nią wiele razy w drodze do Ojcowskiego Parku Narodowego najczęściej, w którym miałem notabene praktyki studenckie chyba z meteorologii. Pozdrawiam mój rok. Oto jedna z najdłuższych wsi w Polsce, która zachwyciła cały świat, bo cały świat nie wiedział, o co w niej chodzi. Nigdy nie przypuszczałem, że jedną z rzeczy, które rozsławi Polskę na Reddicie na cały świat, będzie układ pól w jednej z polskich wsi. To zainspirowało mnie do stworzenia odcinka o tym, oczywiście dlaczego taki układ pól, ale też ogólnie o wsiach tego typu, czyli łańcuchówkach i układzie osadniczym łanowym. Brzmi może niszowo, ale myślę, że temat jest przyjemny, bo bliski nam wszystkim. Ja jestem Marcin, a to jest Motyl i Globus, kanał geograficzny. Zapraszam. Zdjęcie, o którym mowa, najprawdopodobniej jest zdjęciem satelitarnym lub zdjęciem lotniczym, czyli ortofotomapą, tak? Bo jeśli używamy zdjęcia lotniczego do wyznaczenia na jego podstawie mapy, to wtedy nazywamy ortofotomapą takie coś. Była próba wykonania podobnej fotografii za pomocą drona, ale jest to fizycznie niemożliwe, dlatego że przy pułapie, który osiąga dron, nie objąłby tej niezwykle długiej, prawie dziesięciokilometrowej wsi. Tak długiej, że trzeba było ją podzielić na trzy części i wyznaczyć trzy sołectwa. W jednym z nich znajduje się właśnie słynny zamek w Pieskowej Skale. Po raz pierwszy nazwa miejscowości wymieniona jest w przywileju lokacyjnym wydanym dwudziestego piątego stycznia tysiąc trzysta piętnastego roku przez Władysława Łokietka, który nadał niejakiemu Mikołajowi las położony między zamkiem w Pieskowej Skale a Kosmowolem ze wsią Sułoszowa dla osadzenia jej na prawie czynszowym. Jak głosi legenda, Mikołaj otrzymał dożywotnio wójtostwo za pomoc Władysławowi Łokietkowi, gdy ten ukrywał się w grocie w Ojcowie.
Sułoszowa jest wsią typu osadniczego łańcuchowego, łańcuchówką. To był bardzo popularny system w dwóch przypadkach na ziemiach polskich. Po pierwsze, gdy były w późnym średniowieczu wsie zakładane na prawie niemieckim, a po drugie, gdy wsie były zakładane na terenach wyżynnych lub pogórzańskich, czyli gdzieś powyżej trzystu, dwustu pięćdziesięciu, trzystu metrów nad poziomem morza, ale mniej niż pięćset pięćdziesiąt, sześćset. Dlatego jest to właśnie bardzo charakterystyczny krajobraz dla historycznej Małopolski, dla Wyżyny Miechowskiej, Wyżyny Olkuskiej, gdzie znajduje się właśnie Sułoszowa.
Struktura gospodarki w takiej wsi polega na założeniu domostwa przy drodze i przydzielenia mu podłużnego pola ciągnącego się za zabudowaniami gospodarczymi. Jest to system leśno-łanowy. Czemu leśny? Bo zazwyczaj w przypadku niższych partii Karpat na końcu takiego pasa był las, w środkowej części pastwisko, a w najniższej pola uprawne. Czasami stosowano też trójpolówkę, ale nie była to reguła. Ale w przypadku Jury i w tym rejonie o lasy były, było ciężko, więc pola ciągnęły się dalej i dalej i dalej, skręcając regularnie i sprawiedliwie tam, gdzie pole sąsiada. Co więc było granicą? Wododział. Pola kończyły się tam, gdzie występowała granica pomiędzy rzeką czy potokiem, który płynął w danej wsi. Po drugiej stronie cieki spływały już do innej rzeki, przy której założono zapewne inną wieś, w, z równie długimi polami. I faktycznie, w przypadku Sułoszowej jest to wieś Jangrot, a granicę łatwo odnajdziemy tam, gdzie widzimy, że ciągłość pól jest zaburzona. Te należą jeszcze do Sułoszowej, a te już do Jangrotu. Pomiędzy nimi jednak jest aż cztery i pół kilometra. To prawie godzina pieszo. Weźmy jakąś prostą dolinę rzeki, potoku, może być boczna. Więc pierwsze domy powstawały jeden przy drugim przy drodze, a nie przy jakimś grodzie, zamku czy pałacu. Dużą częścią doliny są lasy. Osadnicy jednak odnajdują granice wododziałów i od niej wytyczają pierwsze pola. I potem w pierwszej kolejności w głąb powstawały zagrody, potem pola uprawne, a potem pastwiska, które systematycznie powiększały się w stronę lasów, jeśli takie były. Nie stosowano raczej trójpolówki. No i istotne, pola te nie ulegały podziałowi podczas dziedziczenia, stąd pozostawały długie, bardzo długo.
Czy to było efektywne? No, oczywiście, że nie. Raczej nie. Nawet w przypadku ciast, które nam smakują, nie kroi się je w paski, ale w kostki, bo tak jest wygodniej i smaczniej. Świat właśnie kojarzy układ pól uprawnych raczej ze strukturami blokowymi, kwadratowymi, prostokątnymi, ewentualnie zahaczającymi o trapezy. Takie właśnie charakterystyczne obrazki to obrazki z całego świata prezentujące agrokulturę.
Zwłaszcza tam, gdzie jest płasko, zwłaszcza tam, gdzie jest łatwy dojazd właściwie z czterech stron na pole uprawne. Taką strukturę potem łatwo dzielić na właśnie bardzo podobne kształty. Mowa tu oczywiście na przykład o prawie spadkowym, czyli jak podzielić tego typu ziemię pomiędzy synów. Typowe to jest jednak dla wsi małych. Małych, gdzie żyje kilkadziesiąt osób, które są w pewien sposób wyspowo położone i tutaj nie tyczy się to tylko całego świata, ale w wielu miejscach Polski, na przykład na Podlasiu czy Mazowszu możemy mówić o takich strukturach. W przypadku wyznaczenia pól właśnie w formie liniowej następny podział, pokoleniowy podział był utrudniony, sami przyznacie. Po prostu zakrawał on niesprawiedliwość, bo synowie mogli zapytać ojca, dlaczego dla mnie przygotowałeś pole mniej atrakcyjne, bo położone gdzieś na końcu tego pasa pod lasem, czyli wyżej, a dla drugiego syna przygotowałeś pole niżej. I bardzo często po prostu nie dochodziło do takich klasycznych podziałów ziemi dla następnego pokolenia w sposób proporcjonalny. W związku z czym układ łanowo-leśny jest układem charakterystycznym dla wsi dość dużych w skali Polski, bardzo często posiadających kilka tysięcy mieszkańców albo kilkaset, ale bliżej tysiąca. W Sułoszowej mieszka pięć tysięcy osób. W skali Polski jest to szansa na dość sprawnie działające miasteczko. Niestety, Sułoszowa jest bardzo długa. Gdyby była zbita, na pewno w tym miejscu już funkcjonowałoby miasto. Chociaż wyjątek w postaci wsi Kozy wskazuje, że można mieć dwanaście tysięcy mieszkańców, a nie być miastem. W najdłuższej polskiej wsi łańcuchowej w Zawoi mieszka dziesięć tysięcy mieszkańców, także to też nie zawsze robi wrażenie. Oczywiście, że Sułoszowa nie jest żadnym wyjątkiem, tak jak powiedziałem wcześniej, akurat zadziwiła świat, ponieważ skala, rozpiętość i ogrom tych właśnie tego rodzaju pól w tym miejscu jest bardzo, bardzo duża, tak jak na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Ale też znajdujemy w Polsce kilka innych takich miejsc, gdzie równie dobrze puszczając drona czy próbując robić zdjęcie satelitarne, otrzymamy obraz bardzo podobny do tego, który rozsławił dzięki właśnie Redditowi Sułoszową na cały świat.
Wąskie pasy pól, ciągnące się aż po horyzont, to też częsty krajobraz Roztocza, czyli fragmentu Wyżyny Lubelskiej, ale także historycznej Galicji, dlatego że łańcuchówki popularne były wśród kolonizacji niemieckiej, tak zwanej józefińskiej, wprowadzonej przez cesarza Józefa drugiego właśnie w końcu osiemnastego wieku w Galicji. Oto Hedwiżyn, województwo lubelskie.
Oto Aleksandrów, również województwo lubelskie. A to Sochy, znów lubelskie, konkretnie Roztocze. Jak sama nazwa wsi wskazuje, nie obeszło się bez ciągłej orki. Tak prezentują się dziś charakterystyczne długie pola w okolicy widziane z Bukowej Góry. Jak to działało? Wiąże się to z kolonizacją i lokacją wsi na prawie niemieckim. Wieś taka nie należała do folwarku ani grodu, lecz miała sołtysa. No dobrze, powiecie jednak, że wsi z takim wyjątkowym układem pól liniowym, długim, nie ma w Polsce dużo. No bo wyłączając rejony, o których mówiliśmy, rzeczywiście nie ma. Owszem, mogło się tak stać, że w przypadku ekspansywnej dość wsi gdzieś w okolicy znaleziono inne źródło wody i założono przysiółek w postaci na przykład jednego gospodarstwa, wokół którego później pojawiało się więcej domostw, gospodarstw. Wszystko dlatego, że poprowadzono drogę prostopadle do układu liniowego pól i potem jakby ten rozdział pól już rozpoczynał się od tego nowego przysiółka, który bardzo często należał do trzech ludzi, którzy mogli sobie na to pozwolić, czyli na przykład do jakiegoś bardzo, bardzo bogatego chłopa, ale raczej do drobnej szlachty, czy też do plebana, plebańskie pola. I no, od tego momentu rzeczywiście rola takiego przysiółka bardzo często była służebna, dodatkowa, albo w celach uprawy jakiejś rośliny, albo w celach na przykład, bardzo popularne to było, wyrębu położonego niedaleko lasu. No to by było na tyle, jeśli chodzi o ten bardzo ciekawy wątek, który zainspirował mnie właśnie rok temu. Osadnictwo to w geografii jest bardzo ciekawa, bardzo hermetyczna dziedzina, która, którą lubią ludzie interesujący się mapami topograficznymi, historią Polski, bo rzeczywiście wgłębiając tajniki historii osadniczej wielu miejsc w Polsce, toponimii, można naprawdę wyodrębnić zupełnie osobną gałąź w ramach geografii, bardzo lubianą przeze mnie, ponieważ właśnie leżącą na styku geografii i historii również. Dzięki za ten odcinek. Tradycyjnie proszę Was o wsparcie w algorytmach, żeby filmy były bardziej widoczne poprzez łapkę w górę, komentarz. I widzimy się w następnym odcinku. Jeśli jeszcze nie subskrybowaliście, to zapraszam.